W ofercie IKEA pojawiło się mnóstwo nowości na rok 2024. W tym filmie zobaczycie produkty z kolekcji IKEA Wiosna 2024. Cześć, ja jestem Moni, witajcie na moim kanale. Jeśli jesteście tu nowi, proszę zasubskrybujcie ten kanał. Bardzo mi to pomoże w rozwoju i pomoże też Tobie, aby nie przegapić kolejnego odcinka. No to lecimy! Oto przed Wami wiosenna kolekcja z IKEA o nazwie DAKSJUS. Czy jesteście podekscytowani nową kolekcją i ciekawi, co IKEA dla nas przygotowała? Bo ja bardzo. Chodźcie ze mną. Przepiękne wazony. Zobaczcie, jak ślicznie odbija się w nich światło. Trzy sztuki, każdy w innym kolorze, za 49,99 to wazony z nowej kolekcji DAKSJUS. Te trzy wazony pięknie się prezentują same w sobie, ale równie pięknie wyglądają, gdy włożysz do nich świeże lub suszone kwiaty, gałązki lub patyczki zapachowe. Krawędź wazonu podpiera małe liście sadzonek, gdy ich korzenie rozrastają się i sięgają wody. Z kolei wąska szyjka spowalnia jej odparowywanie. W ten sposób możesz wyhodować własne roślinki, ukorzeniając sadzonki w wodzie przed posadzeniem w doniczkach. Rękawice ogrodowe z roślinnym motywem ochronią Twoje dłonie przed brudem i zapewnią pewny chwyt, bez względu na to, czy coś siejesz, sadzisz, pielisz czy malujesz. Rękawice te stanowią część nowej kolekcji wiosennej IKEA o nazwie DAKSJUS. Rękawice kosztują 14,99, dostępne są w rozmiarach S, M i L. Doniczka samonawadniająca z tej samej kolekcji za 99,99. Wykonana z terakoty samonawadniająca doniczka zaopiekuje się roślinami pod Twoją nieobecność. Glina wchłania wodę z umieszczonego na dole pojemnika, a następnie oddaje roślinom wilgoć wtedy, gdy tego potrzebują. Naczynie łatwo napełnić wodą przez otwór znajdujący się w środku terakotowej doniczki. Wymiary 22 na 22 cm. I kolejna samonawadniająca doniczka z terakoty, tym razem większa, o wymiarach 27 na 13 cm za 99,99. Kiełkownica dwuczęściowa z terakoty. Terakota to idealny materiał na naczynie do kiełkowania. Glina wchłania i zatrzymuje nadmiar wody, a następnie oddaje pędom roślin wilgoć, gdy jej potrzebują. Kosztuje 39,99.
Malutkie osłonki do doniczek z kolekcji DAKSJUS. 4 sztuki za 29,99. Średnica jednej to 6 cm. Spójrzcie na te urocze kolory. Te 4 osłonki o stonowanych barwach, zaokrąglonych kształtach i pięknych żłobieniach nadadzą Twojemu wnętrzu ciepły, delikatny charakter. Świetnie się sprawdzą w przypadku mniejszych roślin, takich jak kaktusy lub sukulenty. Mogą też pełnić funkcję pojemnika na drobiazgi, tak jak tutaj napisano na dołączonej etykiecie. Jeśli podobają Ci się takie kolory i wzornictwo, możesz połączyć te 4 małe osłonki z większymi osłonkami z kolekcji DAKSJUS, sprzedawanymi w komplecie po 2 sztuki. Taki komplecik dwóch osłonek kosztuje 59,99. Osłonki wykonane są z ceramiki, która jest trwałym materiałem. Można mu nadać kształt użytecznych i pięknych przedmiotów. Jest więc idealna na doniczki i różne przedmioty w domu używane na co dzień. Dekoracyjny, wyczuwalny w dotyku wzór w tych pięknych osłonkach z nowej kolekcji naturalnie podkreśli piękno Twoich roślin. Osłonki sprzedawane są w 3 zestawach kolorystycznych. Pierwszy to osłonka turkusowa i granatowa. Drugi to osłonka jasno- i ciemnozielona. No i trzeci to osłonka w kolorze miodowym i musztardowym. Te barwy to fantastyczny wiosenny zastrzyk energii do Waszych wnętrz. Stojak na doniczkę wykonany z bambusa, średnica 21 cm, kosztuje 39,99. Podpórki do roślin o ciekawych kształtach wykonane z mocnego stalowego drutu. Są nie tylko piękne, ale też wytrzymałe. Zapewniają doskonałe wsparcie dla roślin. Dwie sztuki kosztują 29,99. Spójrzcie tylko na ten przepiękny szaro-beżowy kwietnik. Kosztuje 199 zł. Możesz wykorzystać taki stojak na doniczki, aby wyeksponować rośliny nie tylko na parapecie. W 3 doniczkach zmieszczą się rośliny pnące i zwisające, a umieszczony na górze łuk pięknie obramowuje roślinę lub kwiat w najwyższej doniczce. Stojak ten jest idealny dla osób kochających rośliny, a mieszkających na małej przestrzeni. Stojak ten dostępny jest w 2 kolorach: szaro-beżowym i jasno-szaro-zielonym.
Stojak na rośliny za 299 zł wykonany z bambusa. Stojak składa się z dwóch półek i drążka, dzięki czemu możesz powiesić lub postawić swoje rośliny na różnej wysokości, tworząc tętniącą życiem dekorację. Jego wymiary to 144 cm wysokości, 87 cm długości i 42 cm głębokości. Ten stojak został wykonany z bambusa, kosztuje 119 zł. Za pomocą stojaka na rośliny możesz ozdobić i ożywić puste przestrzenie, wnosząc tam bujną zieleń i odrobinę koloru. Kwietnik wznosi bowiem małe rośliny na nowe wyżyny i daje wrażenie lekkości. Fartuch wiązany w pasie za 39,99. Przy bocznych kieszeniach znajdują się paski, na których możesz powiesić rękawice albo narzędzia ogrodowe. Praktyczne kieszenie na nasiona i inne drobiazgi pozwolą Ci mieć potrzebne rzeczy zawsze pod ręką. Obrus, który chroni stół podczas przesadzania roślin. Pokryta akrylem tkanina jest łatwa do utrzymania w czystości, wystarczy ją przetrzeć mokrą szmatką lub wyprać w pralce. Jego wymiary to 145 na 240 cm, kosztuje 69,99. Dostępny jest w dwóch kolorach, kremowy z roślinnym motywem oraz niebieski w geometryczne wzory. Doniczki, które można powiesić. Dwie sztuki za 69,99. Łatwo je zawiesić, ponieważ w zestawie znajdują się haczyki i sznurki. Te doniczki umożliwiają pionową uprawę roślin. Dostępne są w kolorze jasno-szaro-zielonym i szaro-beżowym. Taca ze stali nierdzewnej o wymiarach 42 na 22 cm za 24,99. Jest wygodna do trzymania i przenoszenia, gdyż jej krawędzie są zaokrąglone. Przepiękne nawadniacze do doniczek, dwie sztuki, 49,99. Te dekoracyjne nawadniacze z dmuchanego szkła to idealny pomysł na prezent dla kogoś, kto zapomina o podlewaniu roślin. Lubisz zajmować się roślinami, ale masz dosyć ziemi rozsypanej na stole? Jest na to prosty sposób. Mata do przesadzania z wysokimi krawędziami i zatrzaskami w rogach. Gdy skończysz pracę, wystarczy ją opłukać, wysuszyć i złożyć. Mata kosztuje 12,99. Dekoracyjne pudełko z pokrywką, dwie sztuki za 34,99. Pudełka nie są składane, więc na dnie nie ma szpar, co ogranicza ryzyko dostania się do środka niepożądanych owadów. Dzięki temu pudełko jest idealnie zaprojektowane do tego, aby przechowywać w nim cebulki roślin lub nasiona. Pudełka dostępne są w dwóch wzorach. Niebieski w geometryczny wzór lub złamana biel z motywem roślinnym i musztardową pokrywką.
To już wszystkie produkty z serii o nazwie DAKSJUS. Jak Wam się podobała nowa kolekcja IKEA wiosna 2024? Dajcie znać w komentarzach, który produkt podobał Wam się najbardziej. Zasubskrybujcie też mój kanał, aby nie przegapić nowego odcinka, który będzie w poniedziałek. Nie przegapcie go! Do usłyszenia!